Siemanko! Z tej strony Esgarahir, ze mną jest 518.
Cześć.
I dzisiaj zapraszamy was do kolejnego, już czwartego odcinka z Downing Simulator, znaczy Farming Simulator 2013 z 518.
No, nawet zrymowałeś.
I przed chwilą właśnie skończyliśmy to kosić, to kontynuacja poprzedniego odcinka, w tym samym po chwili nagrywamy, no. Więc dzisiaj tak, 518 ostatnio chciał drabinę do tego tutaj, to, więc ma drabinę. Sam sobie zrobił. Skaczemy tu i sobie wchodzimy, nie?
No.
Taki protip, nie? Chcecie to nie, zapytajcie go, jak on to zrobił, bo nie wiem. I dzisiaj siejemy ziemniaki w tamtym ogródku. To ja idę po ten,
To ja idę najpierw na kopię ziemniaków, żebym miał co sadzić.
Aha, spoko. Dobra, nie.
Nie no, oczywiście żartuję, jadę tylko doładuję.
Zakup ziemniaki, tu posadzimy i takich nie skosimy.
Posadzimy w ogródku ziemniaki.
I zwiędną pewnie.
O.
Dobra, ja tu zaraz napełnię kosiarę naszą. Piękną, ładną. O Jezus, ale kasa schodzi. O. No weź, nie pozbawiaj mnie pieniędzy. To moje pieniądze za las ostatnie. Dobra.
Dobra, mam 50%, wystarczy, myślę. Na ogródek, co?
No na pewno wystarczy. Na pewno wystarczy, to jedź tam do tego ogródka.
<laughs> Ponad tona.
O!
Ej. Potrzebny mi obciążnik.
A właśnie, 40...
<laughs> A, na hamulcach się nie zawrócę.
Gramy do... Czy nagrywamy odcinek do 5:58. W grze oczywiście.
Oszalałeś?
No, tak jakby.
O, teraz to można. Dobra, to ja jadę sadzić ziemniaczki. Ciekawe, kiedy frytki będą.
Nie wiem, jak urośnie. To, bo u nas od razu frytki z tych ziemniaków są, nie? Gdzie? O, kasa rośnie!
A drzewo.
Kasza rośnie! Kasza rośnie.
O, kasa rośnie, kasa, kasa, kasa. Ja lubię kasę.
Patrz, gdzie jestem! W stodole.
No gdzie? Jakim cudem?
Takim, że wsiadasz do tego czerwonego ciągnika, wciskasz E i wysiadasz w stodole.
<laughs>
Bez kitu, ty. Fajne.
A co tam w środku?
Pusto. Tak normalnie nie można wejść. Nawet nie da się.
A wyjść?
Wyjść się da.
A ja jestem w stodole.
Ja jestem na ciągniku.
Dobra. Powiedzmy, że opuszczę. Mogę?
Możesz.
V.
Dostajesz zezwolenie. Ja będę razem z ziemniakami.
A. Ziu. Patrz, co ciebie nie posadzi.
<laughs> Trudno.
Dobra. Cicho, znacznik.
Może trzeci gracz nam urośnie.
Nie ten, ten. No patrz, jaki duży ten znacznik. Ojej.
Weź, wyłącz ten znacznik.
Jedyneczka.
Po co ci znacznik?
Jedziemy.
Ej, jedziemy! Pozioło!
Ej, nie sadzi.
Jak nie sadzi? Jak nie sadzi?
Tak nie sadzi. Bo trzeba włączyć.
Może to musi być za...
<laughs>
Boże. No weź!
A, się utopił.
Oś się zacięło.
<laughs>
Nie cofaj więc.
No bo wiesz.
No bo wiem. Przejażdżka!
Dobra, teraz musi sadzić. O. Pięknie.
Ej, pięknie!
Podnosimy Z.
Patrzcie, jaka jest realistyczna ziemka. Tu macie nawet...
A patrz.
Dla...
Zobacz na sadzarkę, jaka jest realistyczna, jak ziemniaki sobie ten.
Czekaj! Patrzcie ludzie, tu nawet dla bardzo wprawionego oka i spostrzegawczego możecie zobaczyć, że tu pełno mrówek chodzi. Ała, właśnie na nogę mi wlazła jedna, chociaż nie widać. Ale a patrzcie na te przejście z trawy na ten, jakie piękne, no po prostu zajebiste. A patrzcie na tego 518, jaki skupiony na swojej pracy, patrzcie, nawet nie odwróci wzroku na mnie, no. No patrzcie, no.
<laughs> No nie ma na co odwracać, dobra.
Siedzi, o to kurde. Zamknij się.
Jedziemy.
Jaki ziom, patrzcie, patrzcie jak jedzie, patrz. Patrz go, panie dzieju. Ale wyrwał. Weź, nie kurz na mnie, bo tu śmierdzi trochę. Kurzem, znaczy nos mi zapycha. Jak mam katar. Nie? Nie? Jakie ko... Patrz, ten nawet realistycznie nie przejedzie.
<laughs> Tak, co jak co, ale to jest bardzo realistyczne. A ty tam jakiejś pracy to nie masz, tylko musisz tutaj narażać mnie na niebezpieczeństwo.
<laughs> A mogę... Mogę pokosić tak naprawdę. Jakie H? Nie chcę H. Ja niechcący H wcisnąłem, tak. Ja pierdzielę. Dobra, a 518 mnie nie chce, to ja sobie pokoszę zboże.
Ja nie mówię, że ciebie nie chcę, tylko się pytałem, tak, bo chyba temat się skończył.
Aha. Spoks. Spok.
Tak z grzeczności, wiesz, rozumiesz, nie?
Ludzie, ledwo 29 tysięcy dostaliśmy za te kurde zboże z całego tego kawałka.
No wiesz.
Musimy koniecznie odkupić ten opryskiwacz, co sprzedaliśmy już raz.
Ciekawe, czy ten sam nam sprzedadzą.
Może. Może jeszcze napełniony?
<laughs> Tak, tak. Oni już jak dorwali, to od razu próżnią.
Kurwa.
Co urywa?
Tylko żebym do tamtego odcinka nie zapomniał dodać w opisie tych kanałów dwóch. BeybladeTeam.pl i Simon Erox.
To poproś jednego z widzów, niech ci przypomni.
A, w komentarzu.
<laughs> W komentarzu, no.
Spoko. Pod tym filmem. A pamiętasz taką muzyczkę, co w Smurfach była? Oglądałeś w ogóle kiedyś Smurfy?
Nie.
Smurfy to była zawalista bajka, to była bajka mojego dzieciństwa. Tak samo jak Scooby-Doo, o panie, wiesz jak ja o kurde. Uwielbiałem tę bajkę. To była bajka mojego dzieciństwa.
Ojej.
Scooby-Doo właśnie. Teraz te wieczorynki to... Pic na władę. W ogóle tam nie ma nic ciekawego.
Te wieczorynki to jak nie wieczorynki, nie wiem.
Właśnie.
Nie wiem, co z tym światem.
Wiesz czemu o 19 nie mogłem oglądać? Bo wieczorynkę oglądałem.
A, rozumiem.
Oglądać, nagrywać.
Znam ten ból.
No właśnie, widzisz. Kurde.
Co zrobić z siewnikiem? Wiem, sprzedamy siewnik, kupimy opryskiwacz. Nie wystarczy.
<laughs> Dobry ziom. Wiem, kupimy, sprzedamy się, nie kupimy obejrzeć wystarczy. Albo jak ja, pamiętasz w drugiej klasie, tak było coś takiego, ja siedziałem w szkole, nie? 518, czyli Michał przyszedł, ja do niego, masz z chemii?
No.
Wiedziałem, że nie.
Na schemie wiedziałem, że nie.
No, to był kurde, potem pół roku z tego się śmieliśmy.
To był epic.
O, jeżeli chcecie, to możecie się pochwalić, jakie średnie mieliście. Koniec półrocza. Bo ja miałem bardzo dobrą.
A ty jaką miałeś?
Nie powiem. Ja miałem bardzo dobrą, 6-0. Nie, ja miałem 7-0.
No to ja. Przecież nie ma 7,0. Jest 6,5.
Mama, nagrywam. <laughs> Ła. <laughs> Piszcie w komentarzach, pozdrawiamy twoją mamę.
No. Albo piszcie w komentarzach, pozdrawiamy moją ciocię.
No. Spoko.
To to samo, ale jak kto woli. No, co ja mam teraz robić?
Nie wiem. I tak zapewne nikt nie napisze, że pozdrawiamy.
Bo chwilowo siedzę bez... <laughs> Jadę po zboże tam.
I tak, mówię wam, że na 200 tysięcy, nie, widzów.
200 tysięcy.
Właśnie, no. Wiem, że tyle nie będę miał, dlatego to ogłaszam.
<laughs>
Nagram jak skaczę z okna, a mieszkam na drugim piętrze.
Ej, no co ty robisz?
<laughs> Jedź.
<laughs> Ja nie jestem rzepak.
Aha.
O nie.
<laughs> O fuck.
Przegiąłeś.
Przegiąłeś pałę. No nie, gnoju!
<laughs> Co teraz? Ty weź, bo mnie zaciśniesz. Już ledwo oddycham. Ej. Zaraz się przewalisz. Co ja biedny zrobię?
Dobra, ja nie wiem, co my zrobimy.
Czekaj, na razie, tylko nie resetuj tego czerwonego ciągnika. Ja muszę coś zrobić. Zaraz zaradzę tej sytuacji.
<laughs> Trollololo.
Ha, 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 ha. O nie.
O fuck. Szybciej ten odcinek kończy mi się. Do łazienki muszę, fuck. <laughs> Ale ciśnie.
To <laughs> przez okno.
No mam okno.
No co ty?
Trollololo.
Trololo, to zaraz będziesz miał jak...
Czekaj, stój! Nie ten, tylko nie resetuj. Chcę zobaczyć, czy wskoczymy na tamten budynek. O, nie. I co tak się patrzysz?
Ha!
W zęby chcesz?
Co?
Trollololo. To było dobre. Trollololo.
Może chcesz w szybę, co? A ktoś może wie, jak koguta się włącza, cicho.
Trollololo. Guta? To tak. Jak jest rano, nie? <laughs> Kopiesz go w zad i on, wiesz, tak zaczyna piać.
Słyszysz coś, Kuba?
No takie coś, piszczenie jakieś takie.
No, bo to jest klakson.
Czym ty to włączasz?
U nas to się klakson nazywa.
A, czym ty to włączasz?
O.
A tańczymy!
Klaksony.
Zapodawaj bita. Rumba. Stój, stój, stój! Nie, cofaj, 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 stój, stój, stój! Jeszcze, jeszcze, czekaj. Jeszcze, stój. Czy no, jeszcze cofaj.
<laughs> No to jeszcze stój.
<laughs> Stój teraz, stój! Nie! Teraz damy radę wleźć na ten, na dach. Albo i nie. Za niski jesteś.
Trzeba jeszcze.
Fuck, nie, nie w tą stronę.
Aha.
<laughs> Nie w tą.
No gdzie ty jedziesz? Nie mogę dosięgnąć pilota.
Wiem, stój, czekaj, zaraz wleziemy. No, dzisiaj wam dajemy porady, jak tutaj oszukać grę i wleźć w ten. Na dach. Ale ten czołg to jest wolny.
<laughs> Czołg. Za ten czołg dam ci kombajn.
Aha. Kurde, bez kitu może do łazienki ja na odcinku nie pójdę, nie, nie, nie. Nie zostawię was samych z tym nieobliczalnym człowiekiem. Dobra, jak ja mam na ten kombajn wleźć? Up. Aha. No siemanko. No ja pierdzielę, człowieku. No nie, nie.
Się nie pchaj! Nie mogę dosięgnąć pilota!
Nie wleziemy, ty tam.
Ej, no co jest?
No nie da się tam wleźć.
Dobra, robimy tak. Robimy tak.
Wiem. Czekaj,
Nie mogę dosięgnąć pilota.
tylko nie ruszaj tych kombajnów. Ja zaraz nie wjadę z pełną prędkością, to może nawet ciągnikiem wlecę na dach.
Czekaj! To ja najpierw wsiądę na ten.
Ciągnika?
O! No i teraz. O, nawet zboże, popływam w zbożu, co?
Czekaj, <laughs> ja tu się rozpędzam aż z góry. Tylko czy trafię? W drzewo, no.
Ej, no co jest?
Fuck!
A, dobra. Ej, weź jakiś stołek mi tu kopsnij, co?
<laughs> Nie mam. 40 na godzinę, 42! Juuu!
O! No i pięknie! Znalazłem się pod kombajnem.
Moje ucho.
Ała! <laughs> Moje wszystko.
Kurde, jak ja mam na to...
Czekaj, czekaj, zaraz coś wymyślimy.
Nie, czekaj, czekaj, zaraz coś wymyślimy, tylko tak. Trolololo.
Mam pomysł. Daj mi jeden traktor.
Nie, wiem. Jak kosiarko się rozpędzę.
O, ciekawe jak ja teraz mam wyjechać tym czerwonym, co?
Nie wiem.
Nie pomyślałeś o tym.
Dobra. Więc ludzie.
Ale ja wiem.
Nie, chodź po drabinie, po twojej drabinie na dach i kończymy ten odcinek, bo już czas.
Czekaj, czekaj, może zdążę, co?
Nie, nie mam na co czekać, bo mnie ciśnie. Ziom.
Aha, no to dobra.
Pamiętajcie o pozdrowieniach dla mojej mamy i dla Michała cioci.
Czekaj. Albo mojej cioci. Jak chcecie.
Szybko po tej drabinie wchodź.
Czekaj, ciekawe, żebym ja tylko trafił, żebym ja się nie zwalił, bo wiesz, bo to nie jest takie śmieszne.
Chodź, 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 bo mnie ciśnie. Ciśnie. Dobra.
To odepnij szelki.
Nie mam szelków. Dobra. <laughs> Więc na razie cześć.
Masz szelki.
To był czwarty odcinek z serii Farming Simulator 2013. Szybko się żegnaj.
Nie chcę ciebie dołować, ale każdy umie liczyć.
Się żegnaj! Weź.
No cześć!
Dobra, siema.